Moim gościem jest Tomasz Sommer, autor książki Jedwabne, Historia prawdziwa. Panie Tomaszu, proszę nam powiedzieć, co czytelnicy znajdą w tej wielkiej dwutomowej pracy?
No, znajdą wszystkie informacje na temat Jedwabnego, jakie są w tej chwili dostępne, może z jakimiś małymi, małymi wyjątkami, no i znajdą jasną konkluzję, co z tego wynika. A wynika z tego, krótko mówiąc, tyle, że cała ta historia o polskim sprawstwie promowana przez Jana Tomasza Grossa, potem przez Leona Kieresa, potem przez Annę Bikont, potem przez prokuratora Ignatiewa i cały I P N niestety jest po prostu fałszem. Po prostu taka rzecz, o której oni mówili, się nie zdarzyła, zdarzyła się zupełnie inna rzecz. To zresztą jest typowe dla tego typu historii. No mamy teraz yy, nawet na Netflixie film o takiej pani, która twierdziła przez lata, że yy, była dzieckiem Holokaustu, uciekła, yy, uciekła w wieku siedmiu lat z Belgii przez Niemcy, Polskę, Ukrainę, Rumunię, a potem wróciła do tej Belgii. Yy, Pomagały jej wilki i na początku, jak ta historia została opublikowana, to wszyscy święcie byli przekonani, że to jest prawda. No, oczywiście ją zdemaskowano. No, Grossa jeszcze nic nie, nikt nie zdemaskował, Ignatiewa nikt nie zdemaskował, tutaj właśnie jest ta demaskacja.
A nie jest tak, że oni sami się zdemaskowali, bo ta książka, pierwszy tom to jest wasz tekst, czyli Tomasza Sommera, profesora Chodakiewicza, Ewy Stan- Stankiewicz, a drugi tom to jest, to są akta śledztwa.
To są głównie zeznania, bo to są różne dokumenty, ale głównie zeznania.
I te zeznania jednoznacznie wskazywały na to, jeżeli podchodzi się do nich krytycznie i logicznie je się czyta, że sprawcami tego mordu byli Niemcy, a nie Polscy, Polacy.
Tak, no ponad, ponad dziewięćdziesiąt procent tych zeznań na to wskazuje jednoznacznie, ale ci ludzie, o których wspomniałem, yy, odczytali to jakoś inaczej. No pani, ja nawet sobie, yy, bo ja znałem tą historię o tej dziewczynce, yy, którą wychowywały wilki, yy, siedmioletniej, przypominam, i przy pomocy tych wilków tam przeszła całą Europę w kółko, yy, ale nie znałem jej tak dokładnie. No teraz poznałem ją dokładnie, nawet sprowadziłem sobie tą książkę i to jest analogiczna yy, fikcja, tak? Analogiczna historia, co ciekawe, pisana w tym samym czasie, bo y, ta pani od wilków pisała, opublikowała to w dziewięćdziesiątym siódmym roku, Gross to opublikował, pisał w dziewięćdziesiątym dziewiątym, w dwutysięcznym roku opublikował. Także w tym samym czasie dwa takie y, humbuki powstały i ten y, o dziewczynce z wilkami został zdementowany w dwa tysiące ósmym roku. Ale co ciekawe, na przykład w Polsce wydawnictwo Sonia Draga, która, to wyda-, która tą książkę wydała, to już zdążyła to przetłumaczyć i wtedy jak już mieli gotowe, to, to dopiero wydali i dali z boku taki na skrzydełku, że to jest właściwie fałszywa historia, jak się właśnie okazało. No ale nie należy, nie należy mówić, że to traci wartość, bo to ma wartość jako literatura Po prostu fabularna, fikcyjna, fikcja literacka, tak? No więc krótko mówiąc, te wszystkie rzeczy, które były pisane przez Grossa wcześniej, ale też przez Persaka, Machcewicza, to też jest fikcja literacka, no tylko że dużo bardziej nudna.
W waszej książce jest też dokładny opis niedokończonej ekshumacji, którą zablokował Lech Kaczyński jako prokurator generalny. I są także sensacyjne zdjęcia dokumentujące tą niedokończoną ekshumację, która wskazuje na sprawstwo Niemców. Ale czy wyście dotarli też do materiałów wideo, które były kręcone podczas tej nieudanej?
Nie, ja tych materiałów nie, do, nie widziałem, gdyż ja dostałem dokumenty, a nie taśmy. Ale tam na tych taśmach pewnie nic poza taką dokumentacją wideo, krótko mówiąc, nie ma, więc tam no, one mają pewną wartość historyczną, natomiast nie dokumentacyjną.
Mhm.
Problem polega bardziej na tym, problem i wstyd, że te dokumenty pokazują, że krótko mówiąc ktoś sobie robił tam żarty. No, tam był pan, który chodził, rabin, przepraszam, nie pan, który chodził z różdżką,
Z różdżką. I tak szukał, szukał yy, pochowanych,
inny z kolei, znaczy ten sam pan też, pan rabin kopał, a jedną ręką, a drugą palił papieroska, no więc widać było, że to po prostu jest, są żarty.
palił papierosa. No.
No ja myślę, że ta pani od wilków też się nieźle bawiła, jak opowiadała tę historię i wszyscy brali to na serio.
No i przede wszystkim dobrze zarobiła. Czy yy,
No, tam jest bardziej skomplikowana historia, ale to już może nie na ten, <laughs> nie na ten występ, bo
nie na ten krótki filmik. Ale ta, i ostatnie pytanie, czy y, twoim zdaniem y, ta sprawa Jedwabnego, którą dokładnie opisujecie w tym monumentalnym, ja tu pokażę drugi tom, jaki jest y, pierwszy w monumentalnym dziele, czy y, ona jest zapleczem propagandowym, którym, które ma ułatwić y, y, przejęcie mienia na drodze bezzasadnych roszczeń żydowskich wobec Polski?
na pewno jest tak wykorzystywana. Natomiast jaki był cel, co przyświecało Grossowi, jak zaczynał tą historię? Zaczynał, od, odgrzebywał tą historię, no bo przypominam, że to było przecież jakby przedmiotem paru postępowań sądowych w latach czterdziestych, w latach pięćdziesiątych, więc to nie jest tak, że ta historia nie była znana, wręcz przeciwnie, ona była świetnie znana i szczerze powiedziawszy większość danych na ten temat to są dane, które są z, z tych postępowań sądowych toczonych, tak jak powiedziałem, w roku czterdziestym dziewiątym, pięćdziesiątym, pięćdziesiątym pierwszym.
Tak, na podstawie, do, na podstawie przepisów wprowadzonych przez sowieckiego okupanta, konkretnie przez P K W N.
Tak, to i my to szczegółowo opisujemy ten problem, ten problem.
Tak, tak.
Ci ludzie byli oczywiście torturowani i tak dalej, byli zmuszani do tych zeznań, potem je odwoływali. No wszystko to jest szczegółowo opisane, więc jeżeli ktoś chciałby sobie wyrobić zdanie nie na podstawie bajek, tylko na podstawie faktów, no to tutaj w tych książkach wszystko jest. No niestety ma to w związku z tym dwa tysiące sześćdziesiąt stron, tak? No. Także dwa tygodnie czytania,
Ale jak ktoś nie, nie, tak, jak ktoś nie przeczyta, to zawsze ma książkę, którą może ubić wroga narodu.
a, a poza tym jak nie przeczyta, to nie będzie wiedział, także.
Bardzo dziękuję. Tomasz Sommer, monumentalna praca, Jedwabne historia prawdziwa.